Ada King Lovelace, czyli pierwsza kobieta programistka na świecie. Ada urodziła się dziesiątego grudnia tysiąc osiemset piętnastego roku w Londynie, w średnio zamożnej rodzinie. Rozpoczęła edukację w wieku pięciu lat. Szczególny nacisk kładziono na nauki ścisłe, matematykę i logikę. Dodatkowo uczyła się pod okiem najlepszych prywatnych nauczycieli. Pokochała naukę i świat techniki. Już jako nastolatka projektowała statki, a jej największym marzeniem była chęć stworzenia maszyny do latania. Małżeństwo oraz macierzyństwo nie stanowiło dla niej przeszkody w dalszym odkrywaniu nauki. W tysiąc osiemset trzydziestym trzecim roku poznała Charlesa, niezwykłego ówczesnego wynalazcę. Ada uwielbiała spędzać z nim czas, wsłuchując się w każde jego słowo. Dzięki temu doskonale znała i rozumiała jego pomysły, szczególnie te związane z maszyną analityczną. Pewnego razu została poproszona o przetłumaczenie notatek w języku francuskim, powstałych na jednym z wykładów Charlesa. Ada, oprócz znakomitego tłumaczenia, poprawiła błędy oraz dodała wiele wiadomości odnośnie działania prototypu maszyny analitycznej. Według niej maszyna mogłaby nie tylko wprowadzać dane za pomocą kart perforowanych, ale i również przetwarzać je, a następnie drukować, rysować lub zapisywać na nowych kartkach. Dodatkowo mogłaby wykonywać procesy, które zmieniają wzajemne relacje pomiędzy danymi, zwracać wyniki numeryczne i symboliczne, przetwarzać dźwięki i komponować muzykę. Najważniejsze jednak jest to, że jako pierwsza napisała program komputerowy dla maszyny analitycznej, który miał obliczyć liczby Bernoulliego. Dokładnie wyjaśniła sekwencję operacji i sposoby kodowania. Niestety, mimo jej niesamowitych odkryć, nie znalazła uznania wśród ówczesnych naukowców. Zmarła niedoceniona w wieku trzydziestu sześciu lat. Dopiero po latach świat usłyszał o Adzie Lovelace. Jej program znacząco pomógł w stworzeniu pierwszego komputera. Dla upamiętnienia tej niezwykłej postaci stworzono język programowania Ada. Jej sylwetka występuje także na hologramach certyfikatów autentyczności produktów Microsoft.